Cześć, na pewno każdy z Was chciałby dostać za darmo tysiąc złotych. I powiem Wam, że to nie jest wcale takie trudne. Wiecie, jeżeli chodzi o samo pojęcie za darmo, nie jest ono do końca takie prawdziwe. Wiesz, aby dostać te pieniądze, musisz poświęcić trochę swojego wolnego czasu. Wiesz, spora część ludzi marnuje swój wolny czas, oglądając jakieś durne programy, seriale, wiesz. Później narzekają, że mało zarabiają. Wystarczy poświęcić trochę tego wolnego czasu i bez wychodzenia z domu te pieniądze do Was trafią. Jeżeli śledzisz mój kanał od początku, to wiesz, o co mi chodzi. Podjąłem się wyzwania, w którym to postaram się kupić uncję złota za jedną monetę pięćdziesięciopensową. Wiesz, czyli tak naprawdę chcę kupić monetę wartą około pięć tysięcy dziewięćset złotych, inwestując tylko dwa czterdzieści siedem oraz inwestując oczywiście swój czas. Wiecie, wydaje się to nierealne, prawda? Od pierwszego lipca do dzisiejszego dnia udało mi się już uzyskać, uwaga, tysiąc sto osiemdziesiąt złotych. To, co tutaj widzicie, właśnie sprzedało się za sześćset i biorąc pod uwagę wszystkie moje transakcje, jakie zawa-, zawarłem wcześniej, daje to taką sumę. Yy, wiecie, tak naprawdę to tylko wyszedłem z domu tylko raz, yy, kupując, kupić co po niektóre te monety. Resztę załatwiam online. Oczywiście, wiesz, pomijam tutaj wyjścia na pocztę, na których to wysyłałem te produkty, które sprzedawałem. Wiecie, podjąłem się w próbie, tak, takiej próbie po prostu nierealnej, no nie? Ale im bardziej w to wierzę, tym bardziej mi się to udaje. Pragnę, abyście zobaczyli, że i z małym kapitałem można coś osiągnąć. Wystarczy, abyście mieli tylko wystarczająco wytrwałości i samozaparcia. Swój przykład opieram na, kurczę, chyba najstarszej gałęzi inwestycyjnej, czyli handlu. Bo tak naprawdę z tego, co widzicie, kupuję, sprzedaję, poszukuję po prostu jakichś monet, monet, tokenów. Tutaj są akurat tokeny też, w sensie żetonów. I potem staram się je sprzedać. Eureka, nie? Właśnie, więc nie jest to wcale takie trudne. Każdy towar w końcu znajdzie swojego kupca. Bardzo ważne jest to, żeby inwestując na przykład dziesięć złotych, sprzedać coś chociaż za jedenaście, żeby wiedzieć, że udało ci się zarobić na nim, no nie? A jeżeli towar już nie może w ogóle zejść, to ewentualnie obniż jego cenę o dziesięć procent, strać te dziesięć procent i sprzedaj to, aby twój kapitał po prostu nie stał w miejscu. Wiecie, na tą chwilę udało mi się już uzyskać, no powiedzmy, jedną piątą uncji, tak? Czyli trzy gramy złota. Nie, nie trzy gramy, sorry. Trochę się, trochę się zagalopowałem.
sześć gramów złota. A tak naprawdę mają tylko dwa pięćdziesiąt na starcie. Hmm. Może ktoś z Was również podejmie się takiego wyzwania. Jeżeli tak, napiszcie w komentarzach. Zapraszam do kontaktu przez adres e-mail. Czego mogę Wam życzyć? Przede wszystkim wytrwałości i niepoddawania się. A co jeszcze co do tych rzeczy, które tutaj widzicie. Tu o tych srebrnych monetach był filmik półtora tygodnia temu. I same te monety sprzedały się prawie za dwukrotność, za którą ją kupiłem. O, jak nie nawet jeszcze więcej. Przy okazji sprzedały się one penny i half penny, o których też była mowa wcześniej. Wszystko. Po prostu trafiłem na kupca, który wziął wszystko. Więc y, można też mówić o delikatnym szczęściu, ale również o wytrwałości, gdyż nie, szuka, nie, nie robię tak, że wrzucam tylko jedno ogłoszenie, nie wiem, kurczę, na Facebooka i tam tylko szukam i czekam, aż ktoś do mnie napisze. Nie. Wrzucam je na wszystkie dostępne możliwe portale, aby moje ogłoszenie miało jak największy zasięg. No to co? Dzięki Wam bardzo za wysłuchanie. Pamiętajcie przede wszystkim wytrwałości. A jeżeli Wam się podoba, dajcie łapkę w górę i, i suba, nie? Trzymajcie się. Cześć.